Wie pan, ile kosztuje jeden pocisk kalibru 155, taki, których dziennie potrafi, jak jest zły dzień, 10-11 tysięcy być wystrzelonych na Ukrainie? 25 tysięcy złotych. Kupiliśmy 1000 haubic z Korei, które 4 takie pociski są w stanie wystrzeliwać na minutę, czyli 100 tysięcy złotych wystrzeliwać na minutę. I mamy produkcję takich pocisków w Polsce 3 albo 5 tysięcy. To 3 rocznie na jedną haubicę. Gdzie my jesteśmy? My mamy produkcję, która odpowiada na jeden dzień strzelania strony ukraińskiej. Mamy stany amunicyjne dla tej małokalibrowej amunicji, które starczyłoby na kilka dni. To są super zastrzeżone, hipertajne. Wszyscy w wojsku wiedzą, że jak sobie policzysz do takiego grota, ile mamy amunicji, to jest na kilka dni. I Amerykanie też to wiedzą.
Nie wiem, czy pan nie ujawnia w tej chwili tajemnicy państwowej.
Nie, nie umawiam żadnych tajemnic państwowych, umawiam...
Bo słuchają nas być może Rosjanie.
Oni na pewno o tym nie wiedzą, są wstrząśnięci i nie, no bądźmy poważni. Wszyscy to wiedzą, jak to wygląda. Wszyscy dokładnie wiedzą, z całej branży siedzą, siedzi 5 wąsatych generałów, kilku w służbie czynnej, kilku w stanie spoczynku i wszyscy wiedzą, jak jest. I mówią, jak tak może być, ile to może trwać. Ale jest jeszcze dołożenie, deregulacja.
Wierzy pan w to, że ten...
Ale proszę mi, skończę deregulację w sprawie obronności.
Tak. Dobra. No chciałem zapytać o Rafała Brzoskę.
Dojdziemy do tego. Jest sytuacja, w której się dzieje na Ukrainie, ktoś chce otwierać w Polsce fabrykę zbrojeniową. Jeden z moich kolegów z władz KGHM-u powiedział mi, że gdy próbowali uruchomić produkcję chyba spłonek do amunicji w jednej ze spółek córek, wrócić do czegoś, bo kiedyś to robili, to 4 lata im zajęło otwieranie kancelarii tajnej w spółce, czyli przechodzenie certyfikacji służb. Jeżeli sobie policzymy, ile musisz zrobić, żeby dostać te świadectwa dopuszczenia przemysłowego, bezpieczeństwa, zaakceptować prześwietlenie wszystkie, jest tak to przeregulowane, że 10-11 lat fabrykę zbrojeniową lege artis w obecnych przepisach trzeba by budować. Widzą to polscy przedsiębiorcy, którzy mówią, jest, powiem brzydko, jest biznes. Strzelają, trzeba produkować. Albo będą to przewozić z całej części świata z zapasów, które mają, albo my, będąc ZaPłotem, zaczniemy to produkować. Oczywista sprawa, że powinniśmy mieć wszelkie przewagi logistyczne. Nagle zaczynają weryfikować, co muszą zrobić, żeby wejść na ten rynek, wszystkim opadają ręce. Tak się nie da. Tak nie